Oglądają Państwo TV Biznes, a razem z nami jest już pan Mariusz Sosnowski, prezes zarządu spółki Infosystems. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam. Dzień dobry.
Spółka Infosystems notowana od 2007 roku na rynku New Connect. Spółka z branży IT, która projektuje systemy zarządzania dla poligrafii, branży wydawniczej i produkcji opakowań. Wyniki za drugi kwartał. Infosystems zanotował ponad 50% wzrostu zysku netto i ponad 20% wzrostu przychodów ze sprzedaży. To bardzo dobre wyniki. Czego to głównie zasługa?
Myślę, że w wieloletniej pracy organicznej na razie, bo rzeczywiście w ramach jakby sprzedaży, którą odnotowaliśmy w ostatnim kwartale, sprzedawaliśmy jeszcze produkty, które powstawały u nas, czyli systemy, które tworzyliśmy kilka lat temu. Natomiast no, od najbliższego kwartału i tym samym najbliższego roku obrotowego, bo my w tej chwili kończymy rok obrotowy w połowie roku, będziemy już sprzedawali nowe rozwiązania, nad którymi pracowaliśmy przez ostatni czas, bazujące na bardzo nowych technologiach, innowacyjnych technologiach, także przy wsparciu funduszy europejskich budowaliśmy te rozwiązania. Także myślę, że to jest dopiero przedsmak przed przychodami i zyskami, które będziemy mieli w najbliższych kwartałach.
O tym, jakie spółka ma plany, porozmawiamy, panie prezesie, za chwilę, ale jestem ciekawa, co było najważniejszym wydarzeniem mającym duży wpływ właśnie na wyniki drugiego kwartału, jeśli chodzi o właśnie wyniki finansowe spółki.
Myślę, że targi, największe targi na świecie poligraficzne Drupa, które odbyły się w maju tego roku, w których byliśmy największym polskim wystawcą. To są targi, które odbywają się raz na 4 lata i skupiają rzeczywiście cały świat poligraficzny i to są prawdziwe targi międzynarodowe, także zarówno firmy z Australii, czy Chin, czy każdego zakątka globu zjeżdżają się tam raz na 4 lata i pokazują, co mogą i co mają ciekawego do zaprezentowania. My rzeczywiście w tym roku byliśmy w stanie pokazać bardzo innowacyjne produkty, których konkurencja niestety jeszcze nie posiadała. W związku z tym spotkało to się z dużym zainteresowaniem. No i też już pierwsze kontrakty, które zrobiliśmy w tym okresie, także wynikały jakby z tych kontaktów, które zdobyliśmy podczas targów Drupa.
To jest bardzo specyficzna działalność. Proszę powiedzieć, jak się plasujecie na światowym rynku? Jak plasujecie się też w stosunku do innych konkurentów? Kto jest waszym największym konkurentem?
My mamy bardzo wertykalny produkt, znaczy produkty, tak? Zajmujemy się rzeczywiście dostarczaniem rozwiązań informatycznych, które są specjalizowane pod przygotowanie produkcji poligraficznej, wydawniczej. I naszymi konkurentami są bardzo duże, znane spółki, jak Agfa, jak Kodak, czy Heidelberg. Natomiast te firmy nie zawsze mają pełen portfel tego typu rozwiązań, którymi my dysponujemy. My jesteśmy firmą specjalizującą się tylko i wyłącznie w software'ze. Firmy, o których wspomniałem, sprzedają mnóstwo różnych rzeczy, a przy okazji jakieś rozwiązania software'owe. W związku z tym bardzo często także z tymi firmami współpracujemy, czy Konica Minolta.
Ale możecie też powalczyć o rynek.
Tak, a w pewnym sensie tak, aczkolwiek tacy gracze jak na przykład Konica Minolta czy Fuji są naszymi dystrybutorami. Także to jest raczej jakby współpraca niż konkurencja, aczkolwiek pewne produkty, które oni oferują, w pewnym zakresie są konkurencyjne także dla naszego portfolio.
Współpraca. Panie prezesie, spółka jest w tej chwili w trakcie analizy rynku niemieckiego. Co zamierzacie robić na tym rynku? Macie zamiar przejąć jakieś przedsiębiorstwo?
Tak, finalizujemy akwizycję na rynku niemieckim. Do tej pory nie spieszyło nam się z tym, z uwagi na to, że rzeczywiście pozyskaliśmy jakiś czas temu partnera i przez partnera działaliśmy na tym rynku. Mamy na rynku niemieckim około 150 instalacji. W związku z tym już tam jesteśmy dość aktywni. Natomiast no, chcemy jednak stworzyć tam własne struktury, pozyskać firmę, przejąć ją i firmę, która już będzie tylko i wyłącznie naszym oddziałem na rynku niemieckim.
Jeśli spojrzymy na wasze konkretne projekty, one są dosyć skomplikowane. Proszę powiedzieć, który jest najbardziej w tej chwili takim może niezyskownym, ale takim projektem, który no, dobrze rokuje na przyszłość, najlepiej rokuje, jeśli chodzi o wyniki spółki?
W pierwszym kwartale przyszłego roku zamierzamy opublikować portal, który myślę, że będzie już takim widocznym efektem naszych prac rozwojowych, software'owych, z uwagi na to, że poprzez ten portal będzie można zamawiać wszelkiego rodzaju produkty poligraficzne i będą to mogli również robić indywidualni klienci, nie tak jak w tej chwili naszymi klientami są raczej spółki, które mają produkcję, czy też są to wydawnictwa, takie jak Bauer, tak, czy Sanoma w Holandii, ale również klienci indywidualni, którzy dzięki naszym rozwiązaniom będą mogli tanio kupować bardzo profesjonalne produkty poligraficzne, rozpoczynając od jakichś ulotek, a kończąc na wszelkiego rodzaju gadżetach, które też będzie można zamawiać poprzez ten nasz portal.
Ja rozumiem, że taki portal spowoduje przede wszystkim obniżkę kosztów spółki, tak? Obniżą się koszty znacząco i w jakim stopniu mogą się obniżyć koszty?
Ten portal ma na celu głównie obniżenie kosztów produkcji, przygotowania produkcji wszelkiego rodzaju projektów graficznych, które później mają się przerodzić w produkt poligraficzny. W związku z powyższym jesteśmy w stanie obniżyć te koszty dla końcowego klienta. W tym celu będziemy współpracowali z naszymi klientami, którzy dysponują parkiem technologicznym, maszynami poligraficznymi, na których będziemy mogli te zlecenia plasować. I takimi typowymi zleceniami, które będzie można zamówić, to także fotoalbumy, gdzie można wrzucić własne zdjęcia, na przykład z wakacji, i wydrukować w kilku egzemplarzach bardzo profesjonalny fotoalbum przy wykorzystaniu właśnie tych najnowszych technologii poligraficznych.
Spółka na rynku New Connect prezentuje się wśród innych spółek bardzo dobrze. Czy urośliście już na tyle mocno, że tak powiem, w siłę, że możecie się przenieść na duży rynek?
Tak, zastanawiamy się w tej chwili rzeczywiście nad przejściem na rynek główny, być może któryś z rynków zagranicznych, to jeszcze rozważamy z uwagi na to, że mamy dość dużą ekspozycję w Stanach Zjednoczonych, gdzie sprzedaliśmy w ostatnim czasie ponad 70 systemów.
Planujecie?
W związku z tym być może nawet bardziej trafną decyzją byłoby wyjście poza rynek polski, jeśli chodzi o notowania giełdowe.
Trzymamy kciuki i życzymy powodzenia. Dziękuję bardzo. Gościem TV Biznes był pan Mariusz Sosnowski, prezes zarządu spółki Infosystems SA. Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Dziękuję również.